Marek, Edek i Janusz dotarli do Józefowa, gdzie czekały na nich piękne i ciężkie fanty. Jeden z gigantycznych kotłów udało się przetransportować aż do drzwi wyjściowych i tu nastąpił koniec sielanki.
No!
Zbiornik nie chce przejść przez próg.
Nie wyciągnę, bo mi się zablokuje tu wszędzie.
Góra!
Ale ja tu nie dam rady tego sam podnieść. To przecież to ze dwieście kilo, jak nie więcej waży.
Ja się to złapię.
Nie przerzucę, nie rozumiesz tego? Trzeba wyciągnąć, musicie tak teraz. Pan Edek dobrze trzyma?
Nie mam jak tu.
Dobrze, dobrze trzyma. Do góry, a ja i trzeba wyciągnąć.
Nie mam jak tu złapać.
Ojciec, nie przerzucę, nie dam rady. Mówię ci, trzeba go tak wyciągnąć.
No dawaj! Dobra.
O, już. Mówiłem, inaczej byśmy go nie wyciągnęli.
A posłuchaj, ja nie miałem jak tu złapać.
Panowie, dawać, bo zaraz się ściemni, złomy tam zamkną.
Dawaj. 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 Dawaj.
Już jest nasze. Trzy, cztery.
Cztery. Dawaj no. Góra!
Dawaj, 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 nie mam jak! Nie mam jak!
Ale to był wyczyn, Marek.
Wyczyn trzeba powtórzyć jeszcze raz i drugi. Być może to kwestia rozgrzewki. W każdym razie z resztą równie ciężkich fantów idzie nieco łatwiej.
Dobra, pchamy! Ojecku, pchamy! I do góry!
O.
O Jezu.
Kochana pani, dziękujemy pani bardzo.
Ja dziękuję panu.
Dziękujemy. Zdrówka, jak coś, to proszę zadzwonić. Janek, żegnaj się, ja to zamknę.
Dobrze. Jeszcze i pan?
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Dawaj, Janek.
Dorwała.
A jak?
Ile jest, jak panowie myślicie?
Nie wiem. Edek, jest ze sześćset kilo?
Jest.
Więc.
Nie ma więcej.
Można pomyśleć, że Marek po tylu latach tańców ze złomem ma wagę w oku, ale i jemu zdarza się pomylić w szacunkach. Jedyną nieomylną wyrocznią jest złomowiskowa waga.
Cześć, Rafałku.
Cześć, Mareczko. Trzy tony sto dwadzieścia kilo. To idziemy, rozładowujemy. O, troszkę dzisiaj towaru macie.
No, mamy. No wskakiwać tam i panienku.
No dawaj.
Ciągniemy wszyscy. Czek. Rafał. Dobra, czekaj, to odrzućmy.
Janek, weź nogę. Panowie, trzy, cztery.
Nie chcesz sobie pomidorowej ugotować, Rafałku?
No nie bardzo.
<laughs> Ojciec, trochę się naszarpaliśmy dzisiaj z tym złomem.
Ładnie poszło.
No, trochę.
Akurat tym razem szarpanina powinna się okazać wyjątkowo opłacalna. Taki transport na pewno przyniesie godziwą wypłatę.
Dwie tony sto dwadzieścia. dziewięćset siedemdziesiąt kilo. osiemset pięć złotych. Czekaj, poczekaj. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset i pięć.
Do jutra.
Do jutra, Mareczku.
Dziękuję, do widzenia. Ja, ja już jestem szczęśliwy.
Ile było?
Prawie tona.
Prawie tona?
Proszę, dniówka, maseczko.
Ojciec, naszarpaliśmy się z panem Edkiem, mógłbyś coś dołożyć, a nie?
A ja się nie zerwałem, za mało, za dużo dałem?
Za mało.
Ty, nie podoba ci się, daj.
Nie, podoba.
Nie podoba ci się? Za mało? Daj, daj, daj.
Dobra, panie Edku, jedziemy, bo...
Daj, daj, daj się ode mnie.
Nie.
Co zabierze? No, jedziemy.
Edek sto złotych, Janek sto złotych, paliwo sto złotych, mechanik pięćdziesiąt złotych, zostało mi czterysta pięćdziesiąt złotych. Szczęśliwy jestem, bardzo dobry dzień, aby co dzień taki.